Lecimy dzisiaj do Sandomierza na rozpoczęcie sezonu. Jak się wystraszyłem, jak wyprzedzałaś. Babka, jak się na ciebie patrzyła! <laughs> Pojedź za mną. Siemanko, witajcie w kolejnym filmie. Lecimy dzisiaj do Sandomierza na rozpoczęcie sezonu z Darenką.
Tak, ze mną.
Tak, z Darenką. <laughs> I jeszcze jest kilku chłopaków. Dwóch jedzie z nami, Michał i Kamil. Jeszcze jedziemy na BP do Sandomierza. Tam ma się dołączyć do nas ktoś, dokładnie nie wiem, Seba chyba na pewno.
Jadę.
Jedziesz?
Tak, jadę.
Intercom connected.
Ej, ale jedziemy prosto w tory.
Tak, tak. A co?
A nic tam.
Okej.
Znowu widzę w lusterku.
No to co ja ci poradzę, kotek? No to co to? Za każdym razem mówisz, a nie ustawiasz za nim ani razu.
No kurwa, ustawiam za każdym razem.
<laughs> Kiedy?
No dzisiaj ustawiałam.
Kiedy?
Tutaj.
Kiedy?
No, na scenie.
No. No to ustawiałaś pewnie, jak miałaś na boku go.
Tak.
I siedziałaś.
Nie.
Tak, no już ci uwierzę.
Jadą oni?
No gdzieś tam są z tyłu. Ale gdzie? To nie wiem. Nie wiem, choć się domyślam.
Nie wiem, choć się domyślam.
Nie wiem.
Pan Tadeusz Sznuk. Jak się wystraszyłem, jak wyprzedzałaś.
Czemu?
No bo tamten z przodu też wyprzedzał, nie?
No.
A ja myślałem, że to nie, on nie wyprzedza, tylko jedzie w tamtą stronę, w naszą.
Aha.
I żeś tak wyjechała, kurde. I mówię jeszcze tak powoli.
Nie.
Kobito, zawału dostanę kiedy.
Ale wiewa.
No, wieje mocno. Jak się stoi, to tak tego nie czuć, nie?
No.
Ej, 3 razy pod rząd, o teraz w ciągu, ja wiem, 30 sekund walnęła mi taka duża mucha w szybę.
I raz.
Jeb, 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 jeb.
Na dwójce? Czy na jedynce?
No, jak chcesz.
Na jedynce.
Miłość, miłość Zakopanem. Polewamy się szampanem. W sumie to mogliśmy jechać tam prosto.
Connected.
Bo to BP jest tam obok, nie?
A.
Przy tych torach.
No tak, ale...
A, dobra, powoli. Oni jadą za nami czy nie? Bo ja ich nie widzę.
Nie jedźmy ich nie widzę.
Może pojechali prosto. Rycerze jestem ja, a ty królową nocy. Jep, I w prawo, w prawo, w prawo. Za unem.
No wiem. <laughs> Kurwa, co ty nie powiesz?
Nie wiem, czy widzisz, czy nie widzisz.
Widzę. Jestem na tyle rozciągnięta. Kamil?
Jaki Kamil?
A nie.
Kto i gdzie i jak?
Paweł!
Samochód!
Damn, son.
Ble, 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 ble. I tu pada dużo niecenzuralnych słów.
Przynajmniej przeprosił.
Ale nic, nie wjechałeś w niego, nie?
No co ty?
Siema.
Co?
Policja.
Tak?
A nie. A taki sam mają w Tarnobrzegu. Tylko niebieski.
Tak?
Oni pojadą pierwsi, wszyscy może.
No. No, niech jadą na koniec.
No chyba, że tam nie wszyscy się wyrobią, wybiorą. Też nie będziemy czekać nie wiadomo ile.
No.
Coś czuję, że jak odpali tą Hondę, to mnie... Właśnie, o tym mówiłem. Dostałem prosto, kurwa, w otwarty wizjer. Stój, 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 stój.
Wiem. A, puszczę no.
Puszcza nas.
Tu mogę jechać?
Tak, tak. Ale to pierdzi. Brum, bum, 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 bum. Ja pierdolę.
O.
W uszach mi oddaje. Ty tak nie słyszysz tego nad, bo jesteś nad i trochę przed.
No.
<laughs> A ja tak z tyłu jak jadę i tak prosto we mnie to... Daj, ja pierdzielę. Babka jak się na ciebie patrzyła! <laughs> Taką minę, co ona?
Serio?
No. Ciekawe jak, żeby zrobić, żeby marchewami jeszcze walił twój.
No.
Powinien już walić, mam przecież full przelot. Chyba że jakieś strojenie, ewentualnie, nie wiem.
A i tu w prawo?
Tak, tu w prawo. I potem od razu w lewo prawie. Znaczy no, za 50 metrów.
No.
<laughs> I tak, i Daria, o, i znowu kolejka. Tak jak w tamtym roku.
Ty się pewnie nie będziesz przepychać, nie?
Nie.
Dobrze.
Proszę, nie. Okej?
No to nikt ci nie każe przecież, kotek.
No ale poczekasz na mnie? Na który pas? Tam gdzie oni?
Na lewy trzeba zjechać.
No.
Ale czekaj, niech ten samochód kurwa przejedzie, bo pcha się.
Ja to bym się zgrała z tymi chopperami.
Czemu?
No bo ty tak jeżdżę.
<laughs> Ja pierdolę. <laughs> Bum, brum, brum, brum. Brum, brum.
O kurwa. To już jest gorzej. Jesteś?
Jestem, tylko sobie zgasł motocykl. I zjechał na bok, myślałem, że coś się stało, a tu odpalił. Bo tam, na tym bulwarze, nie?
No. No.
Będzie się pewnie trzeba wpierdolić przez jakiś krawężnik czy coś w tym stylu, nie?
No.
Więc ty pewnie nie wiedziesz, więc jak będziesz jechać za mną, bo jesteś druga, to nie wiedź za mną i nie zablokuj drogi, tylko najwyżej stań z boku gdzieś, oni sobie ominą ciebie, ja gdzieś zaparkuję i wtedy wezmę ciebie, dobra?
No. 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 Dobra.
Ty na paradę będziesz jechać?
Nie.
Nie?
A ty?
Nie wiem. Może pojechałbym tak jak w tamtym roku. Szybko pierwszy, przejebałbym i bym wrócił.
No to jak chcesz, ja poczekam.
No zobaczymy, jak to będzie.
W prawo, w lewo.
W lewo, w lewo, no.
Gdzie on się żyje z naszym autem?
Nie ma miejsca.
Kurwa. To gdzie mamy jechać?
Dobra, pojedź za mną.
O, kurwa, poczekaj. Nie chcę mi odpalić moto.
No bo masz jedynkę, wciśnij sprzęgło.
Poczekaj, no mam wciśnięte. No nie odpala.
Zejdź, no. Nie wiem, co jest, kurwa.
Dobra, nic, zepchamy cię na bok. Gdzieś. Tam na ten. I wtedy będę myślał.